Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood.
No i super. Ej, bo tu nikogo nie ma. Ej, bo tu nikogo nie ma. Tu kompletnie nikogo nie ma.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ciebie.
Niestety, niestety się spóźniłem, proszę pana, bo dzie- dziecko wstało i strasznie płakało, musiałem chwilę zostać dłużej.
E, co pan tu robi?
Co pan to robi właśnie? Czemu pan wjechał?
Pęk.
Niech pan pokaże tutaj.
No tutaj odleciał mi, bo zahaczyłem o tory.
O kurde, widzę, strasznie coś się pali z tego. Trzeba będzie to naprawić. Dobra.
Ojejku.
Naprawiam to teraz. Trochę mi to czasu zajmie, więc musi pan poczekać kilka godzin.
Dobrze, poczekam.
Dobra, naprawiło się. Gdzie on jest? Trzeba do niego zadzwonić. Dobra, dzwonię do tego typa.
Dobrze.
Zadzwoń do tego typa, dobrze?
Dobrze, już dzwonię. Halo, proszę pana. Halo, nie odbiera.
Y, Halo, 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 tak słucham, słucham.
O, e, dzień dobry, z- zapraszam tutaj po odbiór.
Dobrze. Przepraszam, że teraz, dozwo- y, te, teraz odebrałem, pa- ale byłem zajęty.
Do, dobrze, proszę podjechać.
Dobra, już przyszedł. Witam. Dobrze, już naprawiony został samochód.
Okej, dziękuję. Ile płacę?
E, koszt, koszt to jest pięć tysięcy złotych.
Dobrze, już płacę.
Dobrze, ja tu przyjmę potem ci tam do wypłaty.
Dobrze. To do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra. No i co? Pierwsze auto naprawione. Dobra, pierwsze auto naprawione, teraz poczekajmy sobie. Ej, właśnie, a czy zrobiliście tego Mustanga?
E, tak, zrobiliśmy.
Tego, tego policjanta, tak?
No tak, e, został zrobiony.
Dobra, to ja, to ja dostarczę go, tak? Mam go dostarczyć.
E, tak.
Dobra, mam tego Mustanga. Weź ciężarówkę i go zaraz włożę do tej ciężarówki. To ja go wsadzę już do tej y, ciężarówki, dobra? I go dostarczę do tego policjanta.
Dobrze.
Okej. Dobra, wsadzam go.
Dobrze, to ja z panem pojadę tutaj kontrolować.
Dobrze, dobrze. Już jesteśmy bardzo niedaleko.
Dobrze.
Jak widzi pan, potrafię jeździć ciężarówką, co prawda jeździć tym jakoś świetnie nie potrafię w porównaniu do auta, ale no też nie jest źle.
No dobrze, dobrze.
Dobra, jesteśmy już tutaj. Gdzie on jest? Dobra, trzeba mu zadzwonić do drzwi.
Trzeba zadzwo- zadzwonić, proszę.
Tak, tak, tak. Halo. Dobra, pukam, dzwonię. Halo, gdzie on jest? Gdzie on jest? Naprawdę.
Już jestem.
O!
Dzień dobry, dobry.
Dzień dobry, mamy pana Mustanga.
Dzień dobry.
O!
Chciałem go pokazać teraz. Proszę bardzo, to jest taki Mustang. Jest pomarańczowy, wszystko powymieniane.
Ten silnik był najlepszy.
Tak.
Uuu.
Ulepszony, nowy spoiler i w ogóle.
Dobrze, e, dobrze.
O, skrzydło, o kurde.
No, dobrze, to przejdźmy do ceny.
No dobrze.
E, e, tutaj tak, był wymieniany silnik na naj... A dobra, V osiem był. E, najlepsze hamulce, jakie mieliśmy na stanie. No i tak, było to wszystko wymieniane, więc tak ze sto koła. sto tysięcy.
No, nowe felgi, nowy spoiler, nowy kolor.
Okej. No.
Naj, najlepiej przelewem, tak jakby można by było.
Dobra. Zapłacę przelewem. Już tutaj wysyłam. Tutaj autoryzacja. Yy, numer konta? Poprosił.
E, tak. E,
Okej. Okay. sto tysięcy. E, opis. Za tuning, wymiana oleju. To tam już mniejsza. I wyślij. Okej, autoryzacja.
dobrze, ja tu już patrzę.
Poszło.
Zgadza się wszystko.
Okej.
Dobrze, to może pan już. Ale jeszcze kluczyki proszę przekazać.
Poprosiłbym.
Proszę.
Dziękuję. Kur...
Szybciej, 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 poddaj się.
Poddaj się, poddaj się!
Please drop your weapons.
A. Zatrzymaliśmy go. Mamy go!
Essa, essa.
Poddaj się. Łapy do góry.
Poddaj się, poddaj się. Rzuć broń, rzuć broń!
Ręce na blachę. Ręce na maskę. Dobra, poddaję się.
Ucieka!
Ucieka.
Poddaj się, bo będę strzelał! Poddaj się, bo będę strzelał.
Podaj się. Kuję cię, lewa, prawa.
Do auta!
No, do auta. Nisko głowa. Okej, ja odholowywuję auto.
Dobra, ja jadę do więzienia z nim. Masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz może i będzie użyte w sądzie. Masz prawo do adwokata. Jeśli na niego cię nie stać, będzie, będzie przydzielony ze sądu.
<laughs> Kurde. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dobra, dobra.
Dobra, kuj skazanego.
Mamy, mam go.
Kuj, kuj.
Lewo, prawo.
Tutaj biorę. Idź do celi, no kurde!
Do celi, do celi, szybciej, ruchy, ruchy!
To nie są przelewki. Dobra. E, masz prawo zachować milczenie. E, w następnych paru godzinach e, naszykujemy dla pana rozprawę, w której będziemy omawiać... Jesteś niemoralny. E, na, następnie przygotujemy rozprawę, w której będziemy tutaj... E, Przygotujemy dla pana rozprawę sądową oraz e, wpierw e, zrobimy tutaj przesłuchanie dotyczące pana kradzieży, można by powiedzieć. Ale jeszcze nie wiemy. To zaraz panu otworzymy tutaj celę i będziemy pana brać do sali przesłuchawczej. Zrozumiano?